Dzisiaj miałem okazję opowiedzieć o zmianach, jakie przyniósł Polski Ład, czyli jedna z największych reform podatkowych ostatnich lat. Opowiedzieliśmy o perspektywie przedsiębiorców, czyli zarówno o tym, jak przedsiębiorcy musieli poświęcić i zaangażować się czasowo, aby zapoznać się w ogóle z, ze zmianami legislacyjnymi, jak wpłynęło to na opodatkowanie, oskładkowanie bieżących dochodów przedsiębiorców, a więc przede wszystkim w zakresie składki na ubezpieczenie zdrowotne, która powiązywana jest obecnie z bieżącym dochodem oraz z uwagi na brak jej odliczalności od podatku, a także zastanowiliśmy się, jak przedsiębiorcy zareagowali na zmiany w odniesieniu do pracowników, którzy również ponoszą konsekwencje zmian wprowadzonych w przepisach podatkowych. Podzieliliśmy się doświadczeniami we współpracy z naszymi klientami, jak oni reagują na te zmiany, to znaczy jak podnoszą wynagrodzenia albo jak zmieniają model współpracy ze swoimi pracownikami, jak wybierają formę opodatkowania albo wręcz decydują się na przekształcenie formy prowadzenia działalności gospodarczej, a także w jakich obszarach mogą szukać bieżących oszczędności, w tym przede wszystkim w obszarze składki na ubezpieczenie wypadkowe czy wpłat na P F R O N.